Witajcie kochani, cześć! Zapewne zauważyliście, że zrobiliśmy krótką przerwę w realizacji naszego podcastu Okolice Ciała Tak właśnie mam. Rzeczywiście chciałabym Wam powiedzieć, z czym to jest związane i oczywiście kiedy wrócimy. Więc jest to związane z dwoma rzeczami, z dwoma tematami. Po pierwsze, siedemnastego kwietnia będzie miała premierę moja druga książka, Początek wszystkiego, jak to, czego doświadczamy przed narodzinami i w ich trakcie wpływa na nasze dorosłe życie. A drugi temat, z którym ta przerwa w realizacji podcastu jest związana, drugi temat to eventy. Majowe eventy, trasa eventowa. Będę w pięciu miastach: Kraków, Wrocław, Poznań, Gdańsk i Warszawa. No i aktualnie szykujemy tę trasę eventową, więc na chwilę się wycofaliśmy z realizacji podcastu Okolice Ciała. Tak właśnie mam, choć właściwie powinnam bardziej powiedzieć, że po prostu zrobiliśmy chwilę przerwy. Więc chciałabym Wam po pierwsze dać znać, kiedy wrócimy do podcastu stałego, stałego podcastu wrócimy sobie już w drugiej połowie kwietnia, więc dosłownie jeszcze chwila, moment, jeszcze chwilka cierpliwości i już do Was wracamy. A ja z tego miejsca chciałabym Was bardzo serdecznie zaprosić właśnie do tych dwóch rzeczy w sumie, o których przed chwilką wspomniałam. Po pierwsze, zapraszam Was bardzo serdecznie do naszej trasy eventowej Zbuduj w sobie odwagę. Kochaj, mów i pokazuj to, co wrażliwe. Będziemy sobie rozmawiać o odwadze, ale te eventy będą niestandardowe w takim sensie, że Wy będziecie je współtworzyć razem ze mną. Oczywiście chciałabym zaznaczyć, bo niektórzy się mnie pytali, ale Marianna, to ja będę musiała coś mówić, to ja będę musiał coś mówić. Nie, to będzie zdecydowanie forma dla chętnych, natomiast to jest um, takie zdecydowane wyjście do Was. Wy jako publiczność nie będziecie po prostu siedzieć i słuchać moich słów, Wy będziecie aktywnie brać udział i tworzyć i współtworzyć razem ze mną te eventy. Więc bardzo serdecznie Was zapraszam. Link do biletów będzie w opisie na dole pod filmikiem. No a druga rzecz, na którą bym Was bardzo serdecznie chciała zaprosić, to jest właśnie transmisja z eventu premiery mojej książki Początek Wszystkiego. Ja siedemnastego kwietnia, czyli właśnie w dzień premiery i w dzień eventu premiery mojej książki, będę jechała do Krakowa i tam będę rozmawiała, właściwie Łukasz Burnos będzie ze mną rozmawiał i będziemy rozmawiać o książce, będziemy rozmawiać o ważności tego okresu przedwerbalnego, prenatalnego, ważności tematu okołoporodowego. Będziemy sobie rozmawiać o tym, jak konkretny poród, jak intencja poczęcia wpływa na nas, jak te pierwsze chwile, pierwsze dni, miesiące, lata życia na nas wpływają i jak wpływają na nasze życie dorosłe. Już teraz zapraszam Was bardzo serdecznie na te dwa wydarzenia. Po pierwsze eventy Zbuduj w sobie odwagę, kochaj, mów i pokazuj to, co wrażliwe w pięciu miastach, do wyboru, do koloru, tam gdzie Wam najbliżej, tam jedźcie. A po drugie zapraszam Was na transmisję z premiery mojej drugiej książki Początek wszystkiego, jak to, czego doświadczamy przed narodzinami i w ich trakcie wpływa na nasze dorosłe życie. Mam nadzieję, że widzimy się na eventach. Mam nadzieję, że słyszymy się na transmisji z premiery książki. Mam nadzieję, że będziecie tutaj z nami w kontynuacji naszych podcastów w drugiej połowie kwietnia, bo podcast Tak właśnie mam absolutnie nigdzie nie idzie. Potrzebuję tylko chwili przerwy. Dzięki wielkie za Waszą wyrozumiałość i życzę Wam przepięknego czasu. Trzymajcie się ciepło. Marianna Gierszewska.